Siema, jestem Fikusek, a dzisiaj City Skyline. Ogólnie chciałem się zapytać, czy wy jesteście normalni, czemu ostatni odcinek City Skyline ma prawie seta? A także czemu o dwudziestej dopiero mój filmy zaczynają coś w ogóle robić, jakieś wyświetlenia. Więc jeśli oglądasz ten odcinek o ponad dwudziestej, no to jesteś gigaczadem i daj lajka oraz napisz komentarz siema, jestem od dwudziestej na przykład, czy tam napiszcie po prostu godzinę, o której jesteście. A dzisiaj tak, jak już mówiłem, City Skyline, ale czekajcie. Czekajcie. Czy ja już wczoraj nie miałem czegoś takiego? Kurwa, nie gadaj, że tego nie zapisałem. <laughs> O kurwa, dałem tutaj tego. <laughs> Wodę pitną, stacja wodociągowa, tam gdzie są ścieki, kurwa. Mam flashbacki z pierwszego odcinka, ale trzeba to jednak usunąć. I okazuje się, że no nie zapisało się, nie? Mamy to samo, co było na początku chyba poprzedniego odcinka, więc sobie to jakoś dogram tutaj, żeby to fajnie wyglądało. Ogólnie jak macie jakieś protipy do tej gry, to piszcie śmiało. Okej, zrobiłem jakąś taką pierwszą podstawową linię, żeby tutaj wszystko było, jakieś ręce i nogi miały. I nie wiem, czy to coś pomoże, mam nadzieję, że tak. Z drugiej strony trzeba jeszcze tutaj ludność sobie dodać. Więc nie wiem, zbóżmy tutaj jakieś hacjenty, choćbym wolał chyba już taką większą tutaj ulicę przykładowo. Teraz z tej większej włożyłbym tutaj mniejsze. Wiecie, o co chodzi, nie? Tu przykładowo, przykładowo, nie wiem, czy takie coś powinno mieć miejsce, ale przykładowo też można robić. Nie wiem, czy to ma sens, ale nie wiem, zobaczymy. Może to będzie działać, może nie. Czemu dwujazdniówkę? Przez to, że właśnie... Kurwa, to jest przecież to gówno. Ja to się... Chuj, to będzie najdzie- najgorsza dzielnica. Ogólnie myślałem nad nazewnictwem dzielnic w tym odcinku, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Przykładowo jakieś <laughs> dzielnia, dzielnicę zabójców, kuźwa, byśmy zrobili. Okej, wodę, każdy ma dostęp do wody, elektryczność, każdy będzie miał dostęp do elektryczności. Więc to spoko, ruiny sobie... O kurwa, to jest tego w chuj. Jeszcze nie ma ludzi do pracy. I tego jest masakrycznie dużo. Dobra, weź. Kurwa, bo tu ludności nie ma do pracy jakby. Ale już mamy przystanki autobusu. Kurwa, chyba mnie to co trzeba. <laughs> I to nie. Się nie wiem, o co chodzi, nie? Może przez to, że ludność jest niewyłączona, to trzeba...
Ma w ogóle ludzi no, do pracy. Teraz tutaj da- daliśmy jakieś dzielnice ludnościowe, to może teraz coś tu podochodzi, podojdzie w sensie. Wiecie o co chodzi, ale masakra z tym. Okej, zbudujmy jeszcze z drugiej strony coś podobnego. Kur- Już są te budynki jakby. No tu gdzie nie ma budynków, to stworzymy takie coś. Takie coś. To miejsce już jest zajęte. To damy. Krzywe. Dobra, chuj, krzywe też proste. Więc dajmy jeszcze tutaj dzielnicę taką. I jeszcze jedną tu damy taką. Dobra, zajebiście. Okej, więc teoretycznie powinno to wszystko normalnie działać, funkcjonować. Mam fajny hajs, mam to. Ludność jakby nie jeździ do tego. Albo po prostu umiera to, bo za późno ten autobus daliśmy. Nie wiem, może w takim des w takim deseń to idzie. Nowy budynek. Komisariat policji. Nie wiem, czy chcę to robić. Na razie nie potrzebuję. Sypiska są. Bardziej tą edukację bym wtedy poszedł. Przez to, że właśnie tak średnio z edukacją, ale może się mega przydać. Przykładowo tutaj. Można przykładowo tutaj postawić. Może będzie co i jak. Okej, nie ma tu dzielnicy z wodą, więc to sobie damy. I właśnie, propos dzielnic byśmy mogli właśnie dzielnicę nazewnictwa dać i tak dalej. Może to jakoś fajnie pomoże. Propos fajności, to można też zrobić przykładowy takie, taki ruch. Nie, może to być fajne, może nie. Zobaczymy, jak to będzie. Damy tu możliwość budynków, ale obstawiam, że tu i tak wszak nikt nie dojdzie. Może jakieś malutkie budyneczki dojdą, no właśnie. Lekowiska małe. Już to pójdzie, tylko że szkoda mnie, że tutaj nie ma ludności, nie? Daję tu jeszcze małą straż pożarną, bo tu jest duży rygor. Nie. Jakiegoś, wiecie, pożaru. Fajnie by było ogarnąć. To jest kursa, że śmieci, więc byśmy mogli go staranować. Weźmy tak zróbmy. Niech będą. A, tu jeszcze chodzi o to, że wysypiska są już nagromadzone dosyć mocno, więc mogli nowe szlaki stworzyć, tak to nazwijmy.
Chyba przez przypadek firmę jakąś. No i cyk, po prostu drugie śmietnisko byśmy zrobili i tyle. Nawet można dwa, żeby już było na zapas. By the way, nowe coś, czyli duże miasteczko, co nam daje nowości o nazwie właśnie rejony biurowe. Ale to jest rejony biurowe z mieszkańców pracy z by the way. Okej, okay, trzeba mieć to. Okej, gdzie jest dużo zagęszczenia ludności, można to sobie dawać. Okej, a tu przyciągają młodych dorosłych. I co tu pisze? Okej, no po prostu dużo ludzi tam będzie, więc byśmy mogli przykładowo nawet zrobić coś takiego. Nigdy tego nie robiłem. A jednak nie możemy tego zrobić. Musieli to zburzy- zburzyć. Bez sensu trochę. Byśmy mogli na przykład coś takiego zrobić. Tu. Nie wiem, czy to ma sens, ale nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Wywozem odpadów śmieci zaczynają się... Okej, jest dużo śmieci, jak tu piszą. Nie wiem, co mam z tym poradzić, tak szczerze, bo mamy, kurde, śmietniska. Nie? Teoretycznie to powinno wyniknąć, usunąć się czy coś. To jest częste dalej. Ja poradzę. Wody tam nie ma niby. To jest, ale no więcej tego zrobić. Postanawiam zakupić sobie nowe, nową lokalizację, ponieważ ta stara już się trochę nam nie mieści. Jeszcze mamy tutaj niby jakieś miejsce. To teoretycznie możemy się pobawić tam, ale też można kupić sobie jakąś tą ziemię nową. Przecież można, no nikt nam nie, nie zabroni, co nie? I właśnie po prostu będziemy... O, zero pigment, fajnie. I na pieniądze, zajebiście to idzie to miasto. Więc dobra, idziemy sobie po prostu zbudować teraz tutaj jakieś rozbudowanie miast. Przykładowo pół jezdniowe, uliczki, tak żeby mogły wejść sobie normalnie tu, do drugiego miasta. No i przykładowo tak. I zagęszczenie byśmy mogli takie dać. To też możemy dać w sumie. No i to jakoś tak sobie pójdzie już. Przykładowo dać jeszcze jedno, takie wiecie, z ludnością. Ponieważ to powinniśmy <clears throat> dużo zamieszkanych w rejonach. Więc dajmy sobie tuk, tuk, pyk, pyk. Wszystko pięknie. Okej, no to wiemy, że to już jest zablokowane, ale nie potrzebuję tego. Kasy mam jak lodu, więc można się Pobawić, jak to nazwijmy. Może jakieś atrakcje byśmy mogli robić tym ludziom, tak to nazwijmy. To jest ludność. Co się stało z wszystkimi śmieciarkami? Dlaczego nikt nie wywozi śmieci? Dalej jest ten problem, no wydaje mi się, że już jest mniejszy, nie? Ale jakby cały czas może taki problem pojawiać. Okej, weźmy fabryki, stawmy tu po prostu. Sorry, ale troszkę okurzonego świata. Więc dobra, pole, pole, łyse pole, dużo to. Eee, please, do. Okay, co tu się dzieje? Ilana? No nie ma, ale... O. Dobra, byśmy mogli stworzyć kolejny taki generator tutaj właśnie koszt budowy, w sensie wiecie, byśmy mogli sobie prąd normalnie klepać. I tutaj bym taki, o, tu bym takie miejsce śmieciarkowe dał, żeby wiecie, zaśmiecenie nie było w moim mieście, tylko tutaj. Teoretycznie to jest przy wodzie, to też niby nie za ciekawe, ale wiecie, to jest tylko gra, co nie? Niby można. Nowy budynek, nowy budynek. Okej, śmieci możemy sobie ten utylizować, czy jak to tam wiecie, o co chodzi. Okej, no nie jest to fajne dla tych, ale tam przetwarzania śmieci jest dalej chujowa. Ile to, ile to kosztuje? trzydzieści tysięcy, a to dalej nie przetwarza? Nie za fajnie. No dobra, trzeba jakoś z tym pracować. Nowy budynek, uniwersytet. Możemy zrobić, żeby nasi ludzie byli mądrzejsi, ale z drugiej strony lepiej chyba ten ogarnąć sobie, żeby po prostu byli ten. Na początek nie głupi, tak to. Okej, no nie wiem, tu postawmy. Kurwa, to zrobiło naprawdę ten dom. Nie chciałem tego zrobić. Tu nam daje stację metra jeszcze. Ziemia, stacja metra, nadziemna stacja metra. Hmm. Okej, stacja metra. Ogólnie bawiłem się stacją metra. Okej. Ale jak na razie mam te przystanki niby, nie? Sobie leci mieszkańców tymi liniami i tak dalej. Nie wiem, byśmy mogli nową linię niby stworzyć, przykładowo tutaj by się zaczęła, ale kurwa jakby jechała.
Czekajcie. Robimy to jakoś. Zróbmy tak. <clears throat> I zróbmy to nowy bez kitu. Bo leci trochę tych osób, ale może być więcej zawsze. Można niby też zrobić, że w tym mieście, coś będzie tutaj rozbudowane, będzie się zaczynać. Przykładowo tutaj. Jakby nie ma przejazdu. Sorry, ale psujemy to. Nie ma sąsiadów. Dobra, jakoś tu leci, ale tutaj nie ma wody. No jest woda, tylko że nie ma tego tworzenia. Okej, robię sobie nową stację. Jakoś tak planuję, żeby właśnie tutaj sobie to jakoś jechało. Jakoś jechało, jechało. I nie wiem, przykładowo <clears throat> tutaj. Później przykładowo tutaj. Tutaj. I zakończ linię. Byśmy mieli właśnie drugą linię sobie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale wiecie. Jak jest więcej, to jest może lepiej. Zobaczymy, jak to będzie działać. Martwi mnie to, że tutaj się to styka ze sobą, ale jeszcze na przykład tutaj byśmy mogli zrobić sobie linię. <clears throat> No ale cóż, może metro tutaj byśmy jebnęli, czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. W sumie ciekawi mnie to metro, byśmy mogli to ogarnąć. Ale jak na razie bym sobie stworzył po prostu tak, żeby ludność miała w ogóle gdzie mieszkać i tak dalej. I przykładowo, przykładowo stąd sobie dał krzywo. Być łatwiej byłoby po prostu coś takiego. Okej, okay, to tak się jak zabija tutaj ludność, więc połączmy po prostu siły. Połączmy sobie te domy. Wiecie, tak, żeby jeden tylko siadł. <clears throat> Więc dobra. No i co? Mogli sobie tu rozkręcić balangę. Krótko jak ono. Pole! No zajebiście, że zrobiliśmy sobie nowe pole, tak jakby. Ogólnie zapraszam do subskrypcji kanału, bo jeszcze w sumie w tym odcinku tego nie powiedziałem. No i moim zdaniem to jest ważne dla mnie. Bynajmniej. Nie? Okej, tu się jara dom jakiś. Mamy chyba straż pożarną, więc to na luzie. Okej, dużo zagęszczenia. O kurwa, to też jest pożar. Masakra. Budynek płonie. Czy doszło do uszu burmistrza według nowych badań przeprowadzonych przez naukowców? O kurwa, drzewa. Się jara wszystko? Nie, myślałem, że jest pożar fest. Ale nie ma wody.
Okej, wydaje mi się... Zajebiście taki Twitter będzie. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, ile śmieci może nagrywanie się przez dwa tygodnie. To może być. Zobaczmy, jak z tymi śmieciami, bo... Wysypiska niby są, ale przetworzenie jest totalnie useless. A skoro mamy dosyć sporo hajsu, możemy zrobić to przetworzenie było zajebiste. No. Nie będzie śmieci w tym mieście. Jeszcze kuźwa. Tutaj to jebnąć. Dobrze jest. Miasto fajnie wchodzi. Fajnie jest. Tu można jeszcze coś załatwić, tu można wykombinować. Choć tutaj już wolę na te te wysypiska. Tu mamy tego dosyć sporo. Kuźwa, fajnie to wygląda. Podoba mi się ten plan. Jest znośny. Powiedział. Tu by można <laughs> było już kolejne takie napierdalać. Przykładowo ulice tak fajnie trzeba, wiecie, złączyć. Żeby tu można było na przykład przystanki klepać. Bo fajne. Było problemów wszystkim. <clears throat> Lubię coś takiego budować. O, małe miasto. Okej, elektrownia wodna. Fajnie. Stacja kolejowa. Właśnie może kolej, pociąg byśmy stworzyli. A to może już w następnym odcinku. Tutaj troszkę ten czas chodzi. Okej. Okej. Dobra, oni są tego. Zróbmy im to. Stawmy drogę. Ale tu jest korek do tego miasta. Sakra, co? Więc ja bym stworzył na przykład tutaj już nowe lokaty. Żeby oni nie musieli tak się wpierdalać tu. Tu już tu elegancko, nadzielne. Żebyśmy jechali ładnie. Ej, tam jeden domek by siadł. Trudno. O, tu środek fajnie. Przeszli. Duże te. Fabricator. Dookoła ludność. I to by był fajny plan chyba. Ale tylko chyba, nie? Nie wiem, w następnym odcinku coś tam jeszcze wykombinujemy, ale na razie to by był chyba koniec. Koszt budowy, wyjebane. Kurwa, to są te słupy. Chujowo. dziewięćdziesiąt stopni. To jest dziewięćdziesiąt stopni. A, bo to jest też krzywe chyba jak chuj. Nie wiem, to jest krzywe jak chuj chyba, co? Dobra, ale jakoś sobie damy radę. Jak to ma?
Hmm. Nie wiem, co ja robię, nie wiem. Dobra, to coś, kuźwa, tu jakieś jajo powstało. Masakra, co tu się dzieje. Ta dzielnica jest kurwa głupia jak chuj. Odpierdoliłem. Ja bym to kuźwa zburzył w trzy dupy, nie? Ja mam zdanie. Oni w ogóle tu nie chcą się budować w tych kuźwa dużych, nie? Nie wiem, o co chodzi. Niby chcą tego, albo trzeba czas. Hmm. Tu się postawia, ale bardziej wolno mniejsze chyba. Nie jestem do końca pewien. Jak z prądem? Fajnie by było elektryczną wodę. No. Płynąca woda jest nieskończonym źródłem energii. Hałas pięćdziesiąt. A ile to daje? Do tysiąc sześćset kilowatów. Weźmy to postawmy, ale jak to by działało? To jest tama chyba, co? Może być tama główna. Niby może być, tylko że to jest poza naszym zasięgiem. Kuźwa. Fajnie by było kupić pole. Drugie pole. Przykładowo tutaj. I te tamy wodne napierdalać. Albo tutaj tamę wodną. Okej, ona potrzebuje wody. Rel. Czekajcie. Kuźwa, tak skacze dziwnie, nie? Produkcja. Nie wiem, czy ta tama coś... <laughs> Nie wiem, na jakiej zasadzie ta tama może działać. Trzeba jej dać prąd? To tak, nie wiem. Okay, tu nie ma wody. Może dlatego tutaj ludność ten nie chciała zbytnio wchodzić. Ale spokojnie, my to wszystko pod kontrolą. Nie wiem, w następnym odcinku ja bym myślał, żeby na przykład pociąg zrobić. Nie wiem, tu jakiś taki, to by przychodził, tylko że to nie ma miejsca, nie? Na tor. Tylko pole kupić. <clears throat> Ale to nie jest głupi pomysł, bym mógł nawet teraz kupić. Pole. Kup kafelek. To nie są drogie chyba rzeczy. I byśmy mogli po, y, pociąg zrobić tutaj. Przepchać jakoś fajnie. Damy radę. Wierzę w swoją siłę. <clears throat> Dobra, tu jeszcze jakieś budynki. Okej, tam jest duży rygor złodziejstwa. Okej, placówki zdrowotne. Bez kitu, kuźwa, w ogóle tego nie kupowałem.
Szpital. sześćdziesiąt pięć tysięcy. <clears throat> No, chyba wolę to jednak. Mogli to sobie gdzieś zbudować. Tu w ogóle policja ściga. Rusza. Dostępność więzień brak. Dobra, to ja chyba wolę. Tu też, nie? To jakby nigdy nie działa, nie? Dostępność do szkół tu w ogóle nie ma. Jebnąć jedno. Tak, żeby nie było smutno. Przykładowo jedną uliczkę bym sobie zjebnął. Tak. I na koniec o, czy nie. Jakoś by to działało. Tak się jak trzeba. Jebać trzy domy, a tu uliczkę jeszcze da. Też wolę, kuźwa, coś takiego. <clears throat> Jak trzeba uliczki dawać jakieś. Dobra, zajebiście. Nowy budynek. Pociąg. Torowisko. Stacja kolejowa. Stacja kolejowa turystom podróżującym z miasta. Czekajcie, o co chodzi? Stacje kolejowe umożliwiają turystom <clears throat> podróżowanie z i do miasta. Postaw stację i połącz ją z torami prowadzącymi do krawędzi mapy, aby umożliwić automatyczne wjeżdżanie i wyjeżdżanie pociągów. Kuźwa, nie gadaj, że tory działają tak, że z miasta, przykładowo gdzieś stąd bym mógł sobie postawić i tak działa X D, a jakieś, kurde, grałem inaczej, nie? Że mówi, że postawiałem sobie torowisko i myślę, że ludzi po prostu bierze X D. Jeszcze jest taki, zbuduj towarowy dworzec kolejowy, aby umożliwić pociągom transport towarów surowców. Pociągi towarowe mogą działać wewnątrz miasta lub w powiązaniu z połączeniem zewnętrznym. Zbuduj stację i połącz je za pomocą torów z korzystaniu z narzędzi lina kolejowa, aby stworzyć. Dobra, to jest coś takiego, dobra, kuźwa, dobra. To by było na tyle nasz, w naszym odcineczku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. W następnym będzie jak najszybciej trzeba zbudować ludność oraz będzie trzeba oraz będzie trzeba yy, no te tory jak się pobawić. Mówi do was Fikusek, subuj, lajkuj, komentuj i wyczekuj następne odcinki. Elo!